Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zaczynamy sobie temat kombinatoryki. Z kombinatoryki przewidziałam na chwilę obecną trzy filmy. Oczywiście macie też dostępny film z na przykład rachunku prawdopodobieństwa i z kombinatoryki, w których omawiam wszystkie zadania CKE z poziomu czy to rozszerzonego, czy to podstawowego. Na rozszerzeniu też mamy taki film dotyczący zadań typu ile jest liczb, które coś tam spełniają właśnie na podstawie zadań CKE. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to jest to idealny moment, żeby to zrobić. No a teraz zaczynamy. Pierwszy film będzie to film ze zliczania liczb, czyli pokażemy sobie kilka różnych typów zadań i będziemy się skupiać tylko i wyłącznie na tym, w jaki sposób dobierać kolejne liczby do kolejnych tych miejsc, na których one się będą znajdować. Drugi film będzie to film z reguły mnożenia i reguły dodawania. Pokażemy sobie właśnie na zadaniach, w jaki sposób dzielić daną treść, dany przypadek na kilka mniejszych i w ten sposób rozwiązywać zadania. No i trzeci film będzie to film z cyklu, kiedy coś jest rozróżnialne, kiedy nie jest rozróżnialne, jak się te zadania różnią, kiedy kolejność ma znaczenie, kiedy nie ma, no i w jaki sposób te zadania się pomiędzy sobą właśnie będą różnić w zależności od zmiany treści. Więc takie trzy filmy przed nami. No to tak, zadanko numer 1. Ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych? Na co należy zwracać uwagę, zanim przejdziemy w ogóle czytać, zanim będziemy dalej czytać, na co należy zwracać uwagę? W liczbach najważniejsza jest asekuracja, ja to tak nazywam, <laughs> asekuracja pierwszego miejsca. To znaczy nie możemy mieć takiej sytuacji, że na pierwszym miejscu mamy 0, więc musimy na to uważać. Ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych, które przy dzieleniu przez 5 dają resztę 3? No i to jest takie klasyczne zadanie, bym powiedziała. To znaczy my nie mamy jakiejś takiej super cechy podzielności przez 7, a jeszcze zresztą 3 to już w ogóle. Gdybyśmy mieli pytanie na przykład, ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych, które są podzielne przez 5 na przykład, no to mogłabym sobie skorzystać z tego, że liczba będzie podzielna przez 5, kiedy ta ostatnia cyfra to będzie 0 lub 5, więc mogłabym sobie z tego skorzystać. Zresztą będziemy sobie w sumie mogli zapisać takie zadanko Za sekundkę. No tutaj z tego nie skorzystam, nie mam żadnej takiej fajnej cechy. Co ja proponuję, co ja rekomenduję w tego typu zadaniach? Skorzystanie z ciągów arytmetycznych. Dlaczego? Dlatego, że liczba, która przy dzieleniu przez 7 da mi resztę 3, to każda taka liczba będzie od poprzedniej o 7 większa. No bo spójrzmy, weźmy sobie jakąkolwiek liczbę, która przy dzieleniu przez 7 da nam resztę 3, niezwiązaną tutaj z tymi trzycyfrowymi. Na przykład 24, prawda? No bo tak, 24, jeżeli sobie podzielę przez 7, no to to jest 3 i 3 siódme, tak? Czyli to jest 3 i reszta 3. Na przykład 31 przy dzieleniu przez 7 to będzie 28 plus 3, prawda? Czyli to jest 4 i 3 siódme. Czyli tutaj się nam ta nasza reszta kryje. No i każda taka liczba będzie o 7 większa od poprzedniej. Kolejna to by było 38, prawda? No bo 35 plus 3. I tak dalej, i tak dalej. Więc najlepiej będzie znaleźć pierwszą liczbę, która będzie to spełniać, taką pierwszą najmniejszą, czyli która trzycyfrowa liczba będzie przy dzieleniu przez 7 dawać resztę 3 i będzie najmniejsza z tych możliwych trzycyfrowych. Później będziemy wiedzieć, że każda kolejna będzie już o 7 większa, tak? No i skoro każda kolejna będzie o 7 większa, to ja zauważę, że te liczby tworzą mi ciąg arytmetyczny o różnicy 7. Później będziemy musieli sobie znaleźć największą z tych możliwych trzycyfrowych, podzielonych przez 7 zresztą 3. I ta moja największa to będzie a-enty wyraz tego ciągu, tak? Ja nie wiem, który, wiem, że jakiś enty. No i wtedy będziemy mogli sobie skorzystać właśnie ze wzoru na enty wyraz ciągu arytmetycznego i z tego wzoru ogólnego sobie wyliczyć to nasze n, czyli to, ile tych wyrazów, ile tych liczb mamy. No dobrze, no to znajdźmy. Ja sobie użyję kalkulatora, no i szukam sobie 100 przy dzieleniu przez 7 daje mi 14, no i reszty 2, no to 101. Tak, to jest 14,40 i tak dalej, czyli 101 minus 7 razy 14, no to to mi daje 3, więc tutaj mam pewność, że to jest ta moja liczba. Czyli taką najmniejszą to będzie 101. Wiem, że kolejną byłoby 108, kolejną byłoby 115 i tak dalej, i tak dalej. R jest równe 7. No to teraz pytanie, jaka będzie ta największa, ta ostatnia? No to sobie możemy sprawdzić. 999 dzielone na 7. 142,7, czyli nie, 998.
997. Ok, to będzie chyba to, bo to jest 142 całości. Czyli tak, 997 minus 142 razy 7, no daje mi to 3, czyli 997. I teraz ja sobie wykorzystam wzór na enty wyraz ciągu. O, to jest wzór z tablic. Mogę sobie to jeszcze tutaj, żeby było tak bardziej blisko siebie. I sobie podstawię i moim celem jest znalezienie n. No bo a pierwszy to jest pierwsza liczba, a drugi to jest 108, to jest druga liczba, a trzeci to jest trzecia i tak dalej, więc a n to będzie n ta liczba, czyli wtedy będę wiedzieć, że mam ich n. Więc wystarczy znaleźć to n, czyli 997 podkładam do wzoru, to jest 101 dodać n minus 1 razy 7. 997 równa się 101 dodać 7n minus 7. 997 minus 101 dodać 7 to będzie 903. 903 dzielone na 7 to jest 129. Czyli ja wiem, że takich liczb mam 129. No dobrze, dobrze to przepisałam z kalkulatora. I kiedy taką metodę można stosować? No w momencie, w którym nie mamy żadnego ograniczenia na liczby, na cyfry, z których dana liczba może się składać. Czyli na przykład gdybym tutaj miała informację, że ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych, w których cyfry nie mogą się powtarzać i które przy dzieleniu przez 7 dają resztę 3, to w ten sposób bym tego nie zrobiła. Nie będę ukrywać, że wtedy to zadanie byłoby bardzo problematyczne. No dobrze, no więc zobaczmy sobie to zadanko, o którym przed chwilką na samym początku sobie wspomnieliśmy. Niech to będzie takie zadanie 1, 2 sobie powiedzmy, żeby mi się numeracja tutaj nie psuła. Niech to będzie 1, 1. Ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych, które przy, albo nie, po prostu podzielnych przez 5.
I takie zadanko ja mogę sobie zrobić tą metodą wyżej, jak najbardziej. Takie zadanko mogę sobie też zrobić inną metodą, czyli skoro ja mam mieć trzycyfrowe i one mają być podzielne przez 5, to ja wiem, że każda liczba trzycyfrowa, znaczy ogólnie każda liczba będzie podzielna przez 5, no wtedy i tylko wtedy, kiedy będzie się kończyć na 0 lub na 5, prawda? Czyli ja wiem, że tutaj ja mogę mieć dwie takie możliwe cyfry i ja już spełnię ten warunek, że dana liczba ma być podzielna przez 5. Czyli tutaj będzie 2. Idąc dalej, już nie muszę mieć żadnych obostrzeń specjalnych, żeby tą podzielność zagwarantować, ale no nie mogę też na każdym miejscu postawić wszystkich możliwych cyfr. Cyfr mam 10, przepraszam, dlatego że na pierwszym miejscu ja nie mogę postawić zera. I to będzie zawsze, tak? Musimy sobie asekurować to pierwsze miejsce. Więc na pierwszym miejscu z tych moich możliwych 10 cyfr ja odrzucę 0, czyli na pierwszym miejscu zostaje mi 9 cyfr. I teraz w tym w środku, tak, na tym drugim, ja mogę postawić cokolwiek, nie mam tutaj żadnych innych ograniczeń, czyli tu mogę sobie postawić 10, czyli to będzie 180, tak? No dobrze, to zróbmy sobie ograniczenie, no bo tak jak powiedziałam, w takiej formie to zadanie moglibyśmy też zrobić sobie tą metodą, którą mamy wyżej, ale gdybyśmy sobie zrobili ograniczenie, niech tu będzie 1, 3. Ile jest liczb naturalnych trzycyfrowych podzielnych przez 5, w których zapisie dziesiętnym cyfry nie mogą się powtarzać? No i tutaj nie zrobię tego tą metodą z tego zadania 1, 1, czyli przy pomocy ciągów. Niestety, dlatego że przy ciągach ja muszę mieć przez cały czas co na przykład tam siódmą liczbę, czy tam w tym przypadku co piątą i tak dalej. No tutaj jak już mam ograniczenie, że cyfry nie mogą się powtarzać, to już zawsze któraś mi tam gdzieś jakoś wypadnie, prawda? Więc już nie będę miała tej jasnej sekwencji. No ale mogę to zrobić tą metodą zadania tego drugiego, z tym, że tak, w jakiej kolejności to robić? No na początku w tego typu zadaniach musimy sobie ogarnąć to, co trzeba, czyli takie obostrzenia, które mamy zadane w treści zadania, muszą być spełnione, plus to, że na pierwszym miejscu nie może być zera. Zawsze to musimy dodawać, czyli taką pierwszą rzeczą, która musi być spełniona, to jest ta nasza podzielność przez 5, prawda? No i tutaj w tej podzielności przez 5, no wszystko będzie zależeć, co ja będę mieć, tak? Czy ja na ostatnim miejscu będę mieć 0, czy będę mieć 5. Później no musimy zagwarantować, że na pierwszym miejscu nie ma zera, no i dopiero później tą całą resztę, czyli żeby te cyfry się nie powtarzały i tak dalej. No i to zadanie już jest naprawdę trudnym zadaniem, jeżeli chodzi o poziom podstawowy. Dlaczego? Dlatego, że nie mogłabym tego zrobić w ten sposób, że to w takim razie ja sobie na ostatnim miejscu zrobię no, na dwa sposoby jakąś cyfrę. Uwaga, powtarzam, nie mogę tego tak zrobić. No to na pierwszym miejscu to sobie odrzucę tą z ostatniego miejsca, odrzucę sobie 0 i mi zostanie 8, no i na drugim miejscu sobie odrzucę z ostatniego i z pierwszego i też mi zostanie 8. No otóż nie. Dlaczego nie? Dlatego, że jeśli ja na ostatnim miejscu postawię 0, to ja już nie muszę odrzucać zera, prawda? Bo już go mam, więc wystarczy, że sobie odrzucę jakby właśnie tą z ostatniego, czyli 0, ale będę odrzucać wtedy jedną, nie dwie, prawda? Czyli w zależności od tego, czy postawiłam piątkę, czy postawię 0, będę mieć zupełnie różną liczbę tych cyfr na pierwszym i na drugim miejscu. Więc tutaj powinnam sobie to rozdzielić na przypadki. I to jest tak naprawdę już coś, co będziemy sobie bardziej omawiać w tej zasadzie, w tym filmie z zasady dodawania i z zasady mnożenia. Czyli pierwszy przypadeczek to na przykład będzie 0 na końcu. O. To jeżeli ja postawię 0 na końcu, to tutaj nie mam już wyboru, prawda? To na pierwszym miejscu ja mogę sobie postawić 9 innych cyfr, tak? Ale na drugim miejscu, skoro cyfry nie mogą mi się powtarzać, to mogę sobie postawić 8 innych. No i to jest 72. 9 razy 8. Ale mogłabym też mieć piąteczkę na końcu. No i wtedy będzie właśnie kwestia tego odrzucenia jeszcze pierwszego miejsca. Jeżeli ja sobie tutaj postawię piąteczkę, tak, to na pierwszym miejscu nie dość, że nie mogę postawić zera, to nie mogę postawić też piątki. Czyli tutaj muszę aż dwie cyfry odrzucić, no bo piątkę już mam, a cyfry nie mogą mi się powtarzać, a zero odrzucam, no bo <laughs> muszę mieć trzycyfrową, więc na pierwszym nie mogę mieć zera. I no, na tym drugim teraz ja muszę odrzucić z pierwszego i z ostatniego miejsca jakieś cyfry. Wiem, że 0 już mi jakby normalnie tutaj wchodzi, już nie muszę jeszcze zera odrzucać, czyli też odrzucam dwie, więc to będzie 8. Czyli mamy 64. No i na końcu to były dwa osobne przypadki, więc ja sobie je będę dodawać. Tutaj wchodzi właśnie ta reguła dodawania. Więcej o tej regule sobie jeszcze powiemy.
136. No i to by była odpowiedź w tym zadanku. No dobrze, i teraz jeszcze jest jedna kwestia. Tak sobie dużo takich dodatkowych rzeczy dopowiadamy, ale jeszcze jest jedna kwestia, bo tutaj, czy to w pierwszym na przykład, wyobraźmy sobie, że no ja bym sobie pomyślała, no ale przecież skoro to jest co siódma, to przecież ja bym mogła sobie co? Ile mam tych liczb trzycyfrowych? No 900, mogłabym sobie to podzielić przez 7, no i uzyskam tam 128,5. No właśnie. No i tutaj należy uważać, dlatego że no nie mogę sobie tak, wiecie, tak po prostu tego tutaj dzielić. Po pierwsze, w wielu przypadkach, gdybym miała te podzielne przez 5, no to rzeczywiście mogłabym sobie zrobić 900 przez 5, to by mi wyszło 180. Tutaj już przy dzieleniu przez 7 już się pojawia pierwszy problem, mianowicie, że no po prostu 900 nie będzie podzielne przez 7. No i wtedy się pojawia takie pytanie, to w takim razie wziąć 128, czy wziąć 129, zaokrąglić i tak dalej. No to nie jest takie oczywiste odpowiedź na to pytanie. Dlaczego? Dlatego, że wszystko zależy <laughs> od jakiej liczby zaczynamy i na jakiej kończymy. No bo wiecie, tutaj przy dzieleniu przez 5 ja sobie zaczynam od pierwszej, od 100 i tak naprawdę później idę 100, 105, 110 i tak dalej i ostatnia to będzie 995. Więc zauważcie, że każdej liczby będę miała po tyle samo. Liczb podzielnych przez 5, liczb podzielnych przez 5 z resztą 1, liczb podzielnych przez 5 z resztą 2, z resztą 3 i z resztą 4. Tak? Każdej takiej grupy liczb będę mieć po tyle samo. Więc rzeczywiście wtedy zrobienie 900 na 5 ma sens i wychodzi nam poprawny wynik i jak najbardziej ta metoda wtedy tak logicznie jest do obronienia, tak? Tutaj już nie, dlatego że ja nie mam każdego typu, <laughs> każdej grupy, może tak to nazwijmy, każdej grupy liczby nie mam tylu sam, tak, w takiej samej liczebności. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład liczb, które są podzielne przez 7 z resztą 3, będę miała na przykład więcej niż przez 7 z resztą tam na przykład 5, prawda? W związku z czym ja sobie tak tego podzielić nie mogę. No bo spójrzcie, gdybym sobie podzieliła, możemy sobie zrobić, no dobra, możemy sobie tak tutaj przejść dalej, czyli ja chcę mieć podzielne przez 7 z resztą No i tak, i jeśli mam te po prostu trzycyfrowe, no to ja wiem, że mam ich 129. No i spójrzcie, 900 na 7 to według mojego kalkulatora jest 128,57, no i tam dalej, tak? No to ktoś mógł powiedzieć, to sobie zaokrąglam przecież w górę. No a weźmy sobie teraz na przykład, ile mamy liczb podzielnych przez 7 z resztą 3, które znajdują się w zbiorze od 101 do 997. No to ile ja mam takich liczb w tym zbiorze? 997, 897 mam takich liczb, prawda? Odrzuciłam 198, więc 3. Czyli mam tak, czyli takich liczb mam 897. No i zauważcie, że jak ja sobie to podzielę przez 7, o, 897 dzielone przez 7, no to ja uzyskuję 128,14. No i co? I znowu sobie powinnam to zaokrąglić w dół tym razem? Czemu nie w górę? Prawda? Bo na jakiej zasadzie to będzie działać, prawda? No bo przecież ja sobie tutaj po prostu zmieniłam tylko przedział, ale te liczby, gdybym to zrobiła tą metodą, to w dalszym ciągu najmniejsza byłaby 101, największa byłaby 997, które by należały, prawda? Więc to mi nic nie zmienia. No właśnie, czyli tutaj w dalszym ciągu będę miała ich 129, tak? A tutaj, no wiecie, już to zaokrąglenie no będzie takie. No i ktoś by mógł powiedzieć, no to zawsze zaokrąglajmy w górę. No też nie do końca tak będzie. No bo na przykład weźmy sobie na przykład od 102 do 996. No to wtedy ja usuwam dwie liczby z tego mojego zbioru, czyli będę mieć 127 takich, które są podzielne. Sprawdźcie to tą metodą z ciągami. No i takich liczb mam 996 minus, mam ich 895 wszystkich w tym zbiorze. No i jak sobie to podzielę przez 7, no to otrzymuję 127,85. No i co? I to podzielenie i to zaokrąglenie w górę tutaj nie będzie działać. Czyli widzicie, nie ma jasnej takiej metody, która tutaj by mi mówiła, że zawsze zaokrąglam w górę czy w dół. Nie, niestety. Dlatego przy tego typu zadaniach ja rekomenduję jednak tą metodę z ciągami. Ona jest najbardziej rzetelna. Nie mam problemów, że coś mi się tam źle źle podzieli i tak dalej. Więc to jest tutaj wszystko z tego dzisiejszego filmu, o czym chciałabym, żebyście pamiętali. Widzicie różne metody i w jaki sposób możecie postępować. My to zliczanie liczb będziemy kontynuować. Ten film będzie no, rozdzielony na dwa, więc w następnym będziemy sobie zliczać te różne liczby. Będą to zadania nie CKE, ale bardzo podobne, więc zapraszam Was już. No i później to ta reguła mnożenia, dodawania oraz czy kolejność ma znaczenie. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, żeby wbić na moje inne social media. Przypominam o komentowaniu, lajkowaniu i do zobaczenia już w kolejnym. Cześć!